Strefa gimnastyczna.
Strefa gimnastyczna.
To są Mistrzostwa Polski juniora młodszego, czyli Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, która co roku odbywa się w innym województwie. Małgorzata Solarz-Kulbicka w Polskim Związku Gimnastycznym pełnię funkcję wiceprezesa. Na co dzień koordynuję pracę sekcji gimnastycznej w Towarzystwie Sportowym Wisła Kraków. Dzisiaj jest gospodarzem województwo podlaskie, ponieważ tam nie było hali przystosowanej do Mistrzostw Polski w Gimnastyce Sportowej i kobiet, i mężczyzn. Orzysz zaproponował nam organizację w ramach tego, że chcą gościć sportowców, chcą się rozwijać i chcą się pewnie też promować. I dostaliśmy do dyspozycji piękną halę.
Nazywam się Marcin Dudek, jestem członkiem zarządu Podlaskiej Federacji Sportu, która jest organizatorem Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Podlaskie dwa tysiące dwadzieścia pięć w gimnastyce sportowej, gimnastyce artystycznej oraz trampolinie.
I paradoksalnie Igrzyska Podlaskie odbywają się w Orzyszu. Z czego to wynika?
Głównie organizując, chcemy, by wszystkie dyscypliny, jest ich dwanaście, były organizowane w województwie podlaskim. Jednak w związku z tym, że w województwie nie mamy sekcji gimnastyki sportowej czy trampoliny, prosimy Polski Związek czy, czy organizatorów, koordynatorów o pomoc w organizowaniu tej imprezy. I dlatego wysyłamy zapytania i otrzymujemy oferty i wybieramy. Tutaj jesteśmy też zadowoleni, że to jest w sąsiednim województwie warmińsko-mazurskim organizowane.
Co trzeba zrobić, żeby gimnastyka również się pojawiła? Czy artystyczna, czy sportowa?
Z mojego punktu widzenia ważny jest trener, ważna jest osoba, która by była zaangażowana, miała pasję i dzięki temu pozyskiwałaby środki finansowe, by wyposażyć halę sportową w, w taki specjalistyczny sprzęt sportowy. Więc trener chyba jest najistotniejszą osobą z pasją i zaangażowaniem.
No to brzmi jak oferta. To znaczy, jeżeli znajdzie się trener, który będzie chciał, to państwo pomożecie?
Jak najbardziej z naszej strony tak, chociaż tu istotną osobą, osobami są włodarze. Jeśli byli zainteresowani tą dyscypliną, to jak najbardziej.
Czy zostaje nic innego jak zapraszać trenerów i zapraszać gimnastyków do województwa podlaskiego, bo Jest miejsce do rozwoju, a młodzież i dzieci znajdą się na pewno.
Tak, jak najbardziej zachęcamy do, do rozwoju, zachęcamy do przyjeżdżania do województwa podlaskiego. Przyłożymy rękę do tego, by gimnastyka powstała, taka jak sportowa czy artystyczna, trampoliny w województwie podlaskim.
W jaki sposób upowszechnianie gimnastyki, program Gimnastyka dla Wszystkich przekłada się na pracę i funkcjonowanie klubów?
Taki program jest niezwykle ważny właśnie do tego upowszechniania. Tak, gimnastyka sportowa zarówno kobiet, jak i mężczyzn, w ogóle sporty gimnastyczne nie są tą wiodącą dyscypliną, która jest bardzo popularna w Polsce. Dalej jest to odbierany jako sport niszowy. Mamy wielu znakomitych sportowców i wspaniałe tradycje gimnastyczne. No niedaleko trzeba sięgać, bo oczywiście mamy mistrza olimpijskiego, który jest teraz naszym prezesem, pana Leszka Blanika. I pragniemy rozwijać ten sport, bo myślę, że to jeden z najpiękniejszych, ale też i najtrudniejszych i najbardziej wymagających sportów. Należy go promować. Nie jest łatwy w uprawianiu, dlatego że do gimnastyki sportowej zarówno kobiet, jak i mężczyzn potrzebne są specjalistyczne hale, w których jest zamontowany sprzęt na stałe. No nie mogą to być hale wielofunkcyjne. Tak też z racji tego, że jest to dość jednak wymagające przedsięwzięcie wielu środków, więc nie ma tych hali aż tak bardzo dużo. W związku z tym no nie mamy takich możliwości, natomiast pragniemy rozwijać ten sport i taki program skierowany do nas od Ministerstwa Sportu i Turystyki na upowszechnianie pozwala nam po pierwsze promować dyscyplinę, po drugie pozwala nam sfinansować zajęcia dla bardzo dużej ilości dzieci i w momencie, kiedy mamy taką bardzo dużą ilość dzieci na zajęciach, czyli tak zwaną pracę u podstaw, mamy skąd zdobywać tych doskonałych sportowców, czyli wyodrębniać te dzieci, które mają predyspozycję do uprawiania gimnastyki. Jeśli mamy, zataczamy takie szerokie kręgi i możemy wyselekcjonować te dzieci, oczywiście mamy szansę wyszkolić doskonałych sportowców, a później odnosić sukcesy na arenie międzynarodowej. I myślę, że te sukcesy na arenie międzynarodowej to jest to, co tą dyscyplinę najbardziej spopularyzuje. Tak jak widzimy na przykład w skokach narciarskich, które kiedyś też nie były bardzo popularne, a po osiągniętych sukcesach to stał się prawie nasz sport narodowy. Także mamy nadzieję, że właśnie te wszystkie programy upowszechniające przedstawianie tej dyscypliny jako tą piękną, bardzo interesującą i widowiskową dyscyplinę, zachęcając dzieci, młodzież do uprawiania tej dyscypliny, wyszukamy i wyselekcjonujemy taką ilość doskonałych do uprawiania tego sportu dzieci, że ta dyscyplina zajmie to miejsce, które powinna w naszym polskim środowisku zająć, czyli to powinien być bardzo popularny sport, bo jest i w Europie, i na świecie. Gimnastyka to jest jednak bardzo popularny sport.
Patrząc na osiągnięcia, na wyniki naszych sportowców, gimnastyków, gimnastyczek wyczynowych, Jak wyglądamy na tle innych krajów, czy w Europie, czy szerzej na świecie?
Oczywiście mogę się odnieść do wyników naszych sportowych do ubiegłego roku. Nasza drużyna seniorska w gimnastyce sportowej kobiet była w tak zwanej w środku tabeli na Mistrzostwach Europy. To w ubiegłym roku był dla nas olbrzymi sukces, ponieważ dwa lata temu z powodu no, niesprzyjających okoliczności, bardzo wielu kontuzji, tak naprawdę byliśmy przedostatnim zespołem. W ubiegłym roku udało się wywalczyć miejsca w środku tabeli, co odczytujemy jako bardzo duży i progres, i zachęta na przyszłość. Dziś pracowaliśmy kilka lat, dziś mamy grupę seniorek, bo jakby wcześniej nie udało się takiej grupy seniorskiej zebrać. Pracowaliśmy u podstaw, wy-, wyszkoliliśmy najpierw juniorki, które teraz są seniorkami. Zajmujemy się dalej szkoleniem. No i oczywiście z optymizmem patrzymy na przyszłość. Ja na dzień dzisiejszy nie mogę obiecać, że będą to medale Mistrzostw Świata. Mamy apetyty na finał Mistrzostw Europy, finały wieloboju, finały na przyrządach. Chcemy, żeby ta nasza seniorska drużyna zdobyła uznanie najpierw w Europie, a później na świecie. Także małymi krokami, ale pragniemy robić postęp i pracujemy z seniorkami, robimy zaplecze juniorskie, także to, to oczywiście nie zdarzy się wszystko od razu, że te sukcesy przyjdą, ale głęboko wierzymy, że tak się stanie.
A co się stało, że te sukcesy w którymś momencie przepadły? Co, co się wydarzyło w tej dyscyplinie?
Jeśli chodzi o nasze środowisko, to odbieramy to, że po sukcesie Leszka Blanika no ten sukces jakby nie został odpowiednio wykorzystany. Ten sukces nie został aż tak nagłośniony, żeby napędził dzieci do naszej dyscypliny. Później też było tak, w moim oczywiście odczuciu, że mieliśmy pewne grono seniorek, które z powodzeniem startowały i w Europie, i na świecie, bo przecież wśród tych starszych seniorek mamy zawodniczki, które były finalistkami Mistrzostw Europy, takie zawodniczki jak Marta Pichan, które zdobywały finał wieloboju w Igrzyskach Olimpijskich. Ale mam wrażenie, że ta stabilna sytuacja seniorek spowodowała, że troszkę nie budowaliśmy zaplecza juniorskiego. I prosto mówiąc, seniorki weszły już w taki wiek, gdzie, gdzie się rozstawały powoli z tą dyscypliną, nie mając zaplecza juniorskiego, więc odbudować tą dziurę, która nam się stworzyła, nie było prosto. Na to potrzeba wielu lat, bo trzeba wyszkolić najpierw juniorki młodsze, później one muszą się obyć z areną najpierw ogólnopolską, później międzynarodową i muszą z juniorek przekształcić się w seniorki, a później muszą zdobyć uznanie na świecie, czy najpierw w Europie, a później na świecie jako seniorki, na to, co też potrzeba kilku lat.
Czyli gdzieś po prostu zerwała się to taka naturalna wymiana pokoleń, a czy ona się nie przełoży na przerwanie, zerwanie wymiany pokoleń też wśród trenerów?
No nie ukrywam, że budowanie kadry trenerskiej to jest dla nas też niełatwa sprawa, bo w momencie, kiedy budujemy i upowszechniamy wychowanie fizyczne, upowszechniamy gimnastykę, to w ślad za tym idą jednak większe pieniądze dla tych osób, które upowszechniają tą gimnastykę, niż które się de facto zajmują sportem wyczynowym. Bardzo często widzę, że odpływ trenerów tej młodej generacji w kierunku właśnie tych zajęć ogólnorozwojowych, bo one jednak są lepiej opłacalne. I tak widzę tutaj pewne zagrożenie i tutaj trzeba pracować rzeczywiście nad tym, żeby w odpowiedni też i finansowy sposób wynagradzać trenerów, którzy pragną zajmować się wyczynem, którzy są pozytywnie zakręceni na punkcie właśnie tej gimnastyki, ale wyczynowej, bo ona jest bardzo wymagająca. Trzeba się wiele lat szkolić, żeby ją dobrze zrozumieć, żeby poprawnie uczyć techniki, żeby zrozumieć przepisy sędziowskie. To trzeba być pasjonatem. No i też mieć na tyle w sobie dużo pasji, żeby częściowo też zrezygnować z życia prywatnego, bo to są wyjazdy na zgrupowania, na obozy, mnóstwo zawodów, więc niełatwo takie osoby znaleźć, a wciąż te osoby, które zajmują się wyczynem, no jednak są mniej opłacane niż te, które zajmują się rekreacją.
Jesteśmy w Orzyszu, bo w województwie podlaskim, w miejscu, w którym powinny się odbywać zawody, nie ma odpowiedniej hali. To jest problem, który się powtarza w podcastach tutaj w strefie gimnastycznej. Co jest przyczyną?
No moim zdaniem przede wszystkim nie ma świadomości, bo e, oczywiście mamy apetyt na sukcesy w wielu dyscyplinach, ale ciągle brakuje zrozumienia, że u podstawy wszystkiego leży gimnastyka. To znaczy dzieci powinny w bardzo szerokich kręgach ćwiczyć tą gimnastykę, a jeśli się do tej gimnastyki nie nadają z powodu do swojej fizyczności lub też psychiki, to po kilku latach uprawiania tej gimnastyki i po tej przygodzie z gimnastyką one są świetnie przygotowane do każdego innego sportu. Bo nie powinniśmy w wieku kilkunastu lat rozpoczynać przygody ze sportem, tylko najpierw powinniśmy zacząć przygodę z gimnastyką, a dopiero później kierować świadomie dzieci do, do tego, do czego są stworzone, do czego mają talent, do czego mają pasję. I właśnie tej świadomości brakuje. Żeby uprawiać w sposób odpowiedni tą gimnastykę i profesjonalny, to tak jak powiedziałam wcześniej, no potrzebne są profesjonalne obiekty. Mimo tego, że mamy nową halę w Gdańsku, w Szczecinie, czy też w Zabrzu, czy nawet w Krakowie mniejszą treningową, to tych obiektów jest stanowczo za mało. Żeby uprawiać gimnastykę, musimy mieć obiekty, na to są potrzebne pieniądze, ale jak będziemy zapraszać do tej gimnastyki bardzo dużą ilość dzieci i wszystkie dzieci będą zaczynać od gimnastyki, to jest szansa na to, że wyszkolimy wielu wspaniałych sportowców, bo to, jak dzieci są po gimnastyce ukształtowane, jaką mają wspaniałą fizyczność, siłę, koordynację ruchu, dziewczynki i wdzięk, i grację, i skoczność. No to oczywiście można wymieniać różne te cechy fizyczne. To jest to doskonała, doskonała podstawa do uprawiania każdego innego sportu. Ja mogę tylko powiedzieć, najpierw byłam gimnastyczką, a później całe swoje dorosłe życie pracuję z gimnastyczkami.
I wiem, że nawet dziecko, które nie jest bardzo wynikowe, nie jest mistrzynią Polski, jest po prostu dziewczynką, która uprawia gimnastykę i rozstaje się z jakichś przyczyn z nami i zmienia dyscyplinę sportu, to to dziecko jest postrzegane jako wybitne w każdej innej dyscyplinie sportu. Jest tak przygotowane, że bardzo często te dziewczynki, które z jakichś powodów rezygnują z gimnastyki, dziewczynki czy też chłopcy, to w innej dyscyplinie sportu od razu odnoszą wielkie sukcesy. Ja sama wywodzę się z klubu z Łodzi i pamiętam zawodnika, który był bardzo ambitny i bardzo kochał gimnastykę i wiele, wiele lat trenował. I już w tej gimnastyce nie mógł się spełnić, ponieważ był bardzo wysoki. I pamiętam taką rozmowę, że co zrobić z tym zawodnikiem. I on zaczął trenować skok o tyczce. I pamiętam, że tam z marszu były olbrzymie wyniki, wspaniałe sukcesy na bazie właśnie tej gimnastyki. To, że tam wystarczyło nauczyć techniki i, i rzeczywiście chłopak był doskonały. No ale cóż, no może kiedyś taka świadomość będzie, że wszystko zaczynamy od gimnastyki. Tego bym sobie życzyła, żeby takie zrozumienie było i żeby z tych zasobów gimnastycznych i z tego, co gimnastyka daje, mogli korzystać wszyscy. I gimnastyka, i inne dyscypliny sportu. Tak, te obiekty i ta świadomość to chyba jest rzecz najważniejsza.
Dzień dobry, z tej strony Dawid Kierkowski z Warszawy. Jestem współzałożycielem Warszawskiej Akademii Gimnastyki, jak również głównym trenerem. Mam jedną zawodniczkę, jej debiut na takiej stylu imprezie. Wcześniej była akrobatką i przeszła na gimnastykę sportową powiedzmy dwa lata temu. Co prawda rok temu występowała, ale bardziej dla fanu, no a tym razem troszkę bardziej poważnie. Generalnie pozytywnie. W zeszłym roku byliśmy ostatni, w tym roku byliśmy jedenaści i mamy dwa finały jutro prawdopodobnie, jeden na pewno, drugi w rezerwie. Myślę, że była super, na pewno była świetna pogoda, są piękne jeziora wokół nas, pozytywna atmosfera na pewno, no i fajnie przygotowana sala.
Jak często jest możliwość spotykania się w ten sposób?
Więc jeśli chodzi o zawody, to mamy kalendarz i te zawody są cykliczne, tak? Więc na pewno mamy dwa, trzy starty w roku. Jeśli chodzi o sam Ublik, to jest drugi raz, kiedy zawody są tutaj organizowane z gimnastyki sportowej kobiet. W zeszłym roku to były M M M-ki. Miałem godność je organizować, no i w tym roku mamy naszą ogólną polską olimpiadę młodzieży i mam nadzieję, że będzie coraz więcej takich zawodów gdzieś w centralnej albo w środku Polski, można powiedzieć. Poziom e, ciężko, ciężko stwierdzić, bo z jednej strony mamy fajne parę wybitnych zawodniczek, ale z drugiej strony patrząc na punktację jest trochę niższa niż w ubiegłych latach, ale no też trzeba brać pod uwagę, że mieliśmy rok covidowy i te treningi wyglądały inaczej, tak?
To znaczy COVID był na tyle dużym problemem, że w tej chwili dwa lata później widać jego skutki?
Ja myślę, że tak, bo jeśli patrzymy, że nie wiem, przygotowanie się do ogólnopolskiej olimpiady gimnastycznej zajmuje pięć lat, a przez rok czasu siedzieliśmy w kwarantannie, to jesteśmy o rok w plecy. Jednak rok czasu to jest różnica, nie wiem, dwóch czy trzech punktów, co by dała nam wtedy tą średnią ubiegłego roku czy ubiegłych lat.
Mariusz Śrutwa, koordynator Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach gimnastycznych, w gimnastyce sportowej kobiet i mężczyzn. Ponad stu zawodników z siedmiu, ośmiu województw, do tego sędziowie, do tego działacze. W związku z tym no jest to bardzo duża impreza. Jest to największa i chyba najbardziej znacząca impreza w mieście Orzysz, jaka została rozegrana. Jest to takie miasto, które ma fajną infrastrukturę, ma bardzo życzliwych ludzi, ma bardzo życzliwe władze, ale mimo wszystko no, jeszcze brakowało tego impulsu, żeby rozgrywać takie imprezy sportowe, jak tutaj się odbywają w dniu dzisiejszym. Bardzo się, myślę, z tego ja cieszę, cieszą się włodarze miasta, cieszy się, jak, jak dzisiaj słyszeliśmy, starostwo, ponieważ popularyzujemy to, co jest warte popularyzacji. A poza tym ja myślę, że ważne jest to, że bardzo dużo nowych kibiców, nowych osób odkrywa piękno gimnastyki, piękno tego, że, że ten sport to jest naprawdę wymagający, ale piękny sport. Nie wszyscy go widzieli, nie wszyscy go znają, nie wszyscy go do końca pewnie też rozumią, natomiast na żywo to jest inny sport. I, i myślę, że to jest jakaś przyszłość tego sportu, który jest bazą według mnie do wszystkich innych sportów, a proszę mi wierzyć, ja się wywodzę od dziecka z innego sportu i całe życie poświęciłem i grałem i, i reprezentowałem, więc, więc wiem, co mówię. Natomiast to jest baza do wszystkich innych sportów i to jest fajne, że zaczynamy pomału doceniać coś, od czego powinniśmy zaczynać.
A to nie jest trochę tak, że piłka nożna po prostu kanibalizuje inne dyscypliny sportu? Piłka nożna, która pochłania ogromne środki, niekoniecznie dowożąc wyniki, a takie dyscypliny czy takie środowiska jak gimnastyczne potrzebują znacznie, znacznie mniej i tutaj tego też brakuje.
Nie. Powiem panu dlaczego. Patrzymy przez pryzmat piłki nożnej polskiej, która rzeczywiście bardzo dużo kosztuje, ale również bardzo dużo pieniędzy przynosi. A popatrzmy szerzej. Ja dawno, dawno temu, kiedy jeszcze byłem zawodnikiem czynnie grającym w piłkę, miałem przyjemność pracować z trenerami, którzy mieli bardzo otwartą głowę, bardzo otwarte spojrzenie na świat. Miałem przyjemność oglądać treningi, rozmawiać z ludźmi, którzy trenowali w różnych klubach i już wtedy widziałem, że, że na przykład na zgrupowania, na etapy przygotowania do rozgrywek przywoziło się trenerów między innymi sportów gimnastycznych. Ja widziałem treningi piłkarzy, które były rozgrywane z bokserami na ringu. Coś, co w Polsce w tamtych czasach do dzisiaj, myślę, to jest Zupełnie niezrozumiałe, ale tak jest świat skonstruowany. I wracam do pana pytania. Gimnastyka jest bazą do tego, żeby taka piłka nożna czerpała talenty zawodników do swojej dyscypliny, która no nikt, żadna dyscyplina inna nie jest w stanie rywalizować marketingowo z piłką nożną. Najwięcej ludzi na świecie ją ogląda, najwięcej ludzi za nią podąża i najwięcej pieniędzy globalnie jest w to zaangażowanych. Ale gdyby taka piłka nożna w Polsce czerpała to, z czego czerpią na przykład inne federacje w innych krajach, czyli z podstaw bazy przygotowania dzieci, młodzieży i nawet dorosłych gimnastycznych, ogólnorozwojowych, to według mnie byłaby na większym poziomie i na wyższym stopniu mogłaby rywalizować z tymi najlepszymi. Niestety nie wszyscy to rozumieją, niestety nie udaje się tych osób przekonać. No to są bardzo proste zasady, zarówno kontuzjogenności, zakresów ruchowych, przygotowania sprawnościowego, coś, co jest wbrew pozorom bardzo ważne w piłce nożnej, bo piłka nożna, tu zawsze się kłócę z ludźmi, piłka nożna to jest najtrudniejszy sport. Wszystkim się wydaje, że najprostszy. Nie. Piłka nożna jest najtrudniejszym sportem, ponieważ żeby być światowej sławy zawodnikiem, trzeba do perfekcji dopracować wykluczające się cechy motoryczne, czyli na przykład wytrzymałość i szybkość. Jeżeli ktoś zagłębi się w metodykę treningu, w metodykę kultury fizycznej, to wie, że mamy budowę mięśni, mamy budowę organizmu, która w zasadzie wyklucza te dwie cechy. I żeby być dobrym piłkarzem, trzeba je połączyć, bo trzeba być bardzo sprawnym, bardzo szybkim, a jednocześnie bardzo wytrzymałym. Ale jak to osiągnąć? Między innymi właśnie przez gimnastykę. I to jest baza do tego, żeby przygotować więcej zawodników w piłce nożnej, ale nie tylko, w koszykówce, w siatkówce, w tych dyscyplinach, za którymi podąża kapitał, za którymi podążają pieniądze. Ale bez gimnastyki tego nie będzie. Oczywiście jeszcze kilka innych rzeczy należy dodać, ale to jest ta baza, ta podstawa. Jeżeli to zrozumiemy i zaczniemy iść w tą stronę, że będziemy przygotowywać dzieciaki gimnastycznie, to we wszystkich innych dyscyplinach będziemy osiągać łatwiejsze i lepsze wyniki.
Strefa Gimnastyczna jest podcastem realizowanym przez Polski Związek Gimnastyczny z udziałem dotacji Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Gimnastyka dla Wszystkich. Realizacja Free Range Productions.